Jeżeli twoja wiedza o religii pochodzi z memów, to ktoś po prostu cię skrzywdził. Zainspirowały mnie słowa, które odnalazłem w opisie do kanału Śmiem Wątpić autorstwa pana Łukasza Wybrańczyka. Pozwólcie, że je zacytuję. Są tematy, które osobiście uważam za najważniejsze. Uważam też, że gdyby ludzie myśleli na te tematy częściej i o nich głębiej, to świat byłby lepszy dla nas wszystkich. No cóż, nic dodać, nic ująć. Jest to kwintesencja tego, co mi przyświeca. Mianowicie jest to zdanie, w którym zawarta jest moja misja tego kanału, który postanowiłem powołać do życia. O czym zatem będę mówił na tym kanale, jaki jest jego cel, jakie sobie cele wyznaczyłem, co mnie oprócz tego znamiennego motta zainspirowało do tego, żeby ten kanał otworzyć. Zostańcie ze mną. Jesteście na kanale Cogito ut Credam, prawda ponad narracją. Zazwyczaj tam, gdzie zaczynają się narracje, to ginie prawda. A ja dla Was dzisiaj przygotowałem pierwszy debiutancki odcinek, w którym postanowiłem podzielić się z Wami tym, co przyświecało mi, ażeby w ogóle ten kanał otworzyć. Otóż y, prawdy, czy też treści natury religijnej i okołoreligijnej, o ile pamiętam, to były mi zawsze bliskie. Myślałem i myślę o nich w sposób niemalże permanentny, natarczywy wręcz. A tylko w pewnym czasie ulgę przyniosło mi to, że zapoznałem się z literaturą, jedną z najlepszych, jak nie najlepszą, mianowicie z literaturą rosyjską, gdzie bohaterowie Dostojewskiego i Tołstoja, jak się okazało, miewali podobne dylematy jak ja. W związku z tym poczułem się nieco raźniej. W powieści Bracia Karamazow Agrafiena dzieli się z Aloszą swoimi refleksjami na temat jej wiary w Boga, w życie pozagrobowe, na temat jej wątpliwości, dylematów. I w pewnym momencie pyta rozpaczliwie, kogóż to interesuje? I odpowiada sama sobie, nikogo, chyba tylko mnie.
Inny bohater powieści Anna Karenina, niejaki Lewin, błąka się po tych przestrzeniach i uczestnicząc w nabożeństwie, rozmarzony, życzy sobie, żeby przenieść się do czasu, gdy miał lat siedemnaście i wówczas autentycznie wierzył. Chciałby poczuć jeszcze raz te emocje, ale natychmiast rozsądek dochodzi do głosu, sceptycyzm i radykalnie tłumaczy sobie, że to jest po prostu niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby się tam wrócić. Zatem próbuję nawiązać kontakt na, z ludźmi, którzy byliby zainteresowani podobnymi problemami, próbuję z nimi rozmawiać i tak jak pisze Tołstoj, szuka chociażby pozoru, żeby zahaczyć. No i poszukuje tej prawdy. No i to jest moim celem nadrzędnym. A kanał postanowiłem prowadzić z tego względu, ażeby trochę powalczyć z chochołami, które czasami stawiamy sobie w swoich głowach, powalczyć z memami, którymi jesteśmy dzisiaj zasypywani, ponieważ mam takie wrażenie, że na tematy religijne rozmawia się głównie posługując się emocjami, stawiając chochoły w swoich głowach. Mało kto, za wyjątkiem oczywiście przywołanego na początku przeze mnie autora kanału Śmiem Wątpić, tutaj yy, autor w osobie pana Urbańczyka zawsze imponuje mi swoją elokwencją, imponuje mi swoją erudycją i przygotowaniem i tym, że sięga do źródeł. Ostatnio widziałem go z encykliką Jana Pawła drugiego, dlatego on czyta źródła, on czyta źródła, on je interpretuje. I tutaj jest czym dyskutować. W większości przypadków niestety nie ma takiej możliwości. Ja postanowiłem sobie tutaj mm, przytoczyć Wam kilka przykładów takich obiegowych opinii, ażeby mniej więcej nakreślić problem. Oprócz wspomnianego przeze mnie autora kanału Śmiem Wątpić, są jeszcze w tej przestrzeni internetowej ateiści, tak, bo on jest ateistą, którzy potrafią w sposób kulturalny i przygotowani, przede wszystkim przygotowani, poprowadzić dyskusję. Do takich, których pragnę jeszcze wymienić, należy pan Karol Fijałkowski, który kiedyś zachęcił mnie w jednym z swoich programów, prawdopodobnie był to program na antenie stacji Ateizm, mówił, że jeżeli ktoś chciałby się umocnić w swoim światopoglądzie, to powinien przede wszystkim zapoznać się ze światopoglądem swojego przeciwnika, zapoznać się z jego krytyką i jeżeli wówczas będziemy w stanie zaakceptować swój światopogląd, dalej nim żyć, to znaczy, że jesteśmy umocnieni w tym, co dotychczas żeśmy wyznawali. No i to jest bardzo dobra metoda, ja tę metodę zastosowałem. No ale tyle prywaty. Teraz może yy, przejdę do tych wspomnianych przeze mnie chochołów. W opinii takiej obiegowej, publicznej, ludzie, z którymi rozmawiałem na te tematy, którzy mieli ochotę rozmawiać w ogóle na te tematy, to wymieniają między innymi takie problemy jak chociażby yy, zbytnie dostatki Kościoła katolickiego i tłumaczą to w ten sposób, że dla nich to lepiej by powiedział taki facet, który byłby ubrany w dżinsy i w t-shirt, aniżeli w te y, drogie, złotem ociekające stroje liturgiczne. No i to jest pierwszy taki chochoł, no bo przede wszystkim facet ubrany w dżinsy i t-shirt może mówić jednocześnie i głupie rzeczy, i mądre rzeczy. Może mówić albo głupio, albo mądrze. I strój tutaj niczego nie gwarantuje. Podobnie ktoś ubrany w pełny strój liturgiczny w ornacie może mówić mądrze, ale może mówić też i głupio. Inna sprawa, zostałem kiedyś zapytany, czy to jest tak, że kobieta rozwiedziona nie ma prawa przystępować do komunii, a facet to ma, prawda? Facet to ma. No i to jest kolejny chochoł, bo akurat tak to wygląda, że i kobieta, i mężczyzna, ale to już nie chcę wchodzić w te tematy, ponieważ yy, ta kwestia komunii dla rozwiedzionych to ona teraz trochę inaczej wygląda, ale yy, prawdą jest, że ak- akurat w wierze katolickiej są oni traktowani yy, jednakowo. Nawet ksiądz, który wystąpi ze stanu kapłańskiego, to również nie ma prawa zawrzeć w kościele ślubu kościelnego z kobietą, gdyby chciał. Także tym bardziej, prawda? I tutaj jeszcze inne takie kwestie, które są kwestiami wynikającymi z kompletnego niedouczenia, czy też braku chęci, ażeby cokolwiek na ten temat przeczytać. I jeżeli mówimy o ludziach przeciętnych, o ludziach, którzy nie są w tym kierunku wyedukowani, Możemy powiedzieć, że to są tylko ich obiegowe opinie, ale coraz częściej spotyka się, że intelektualiści, którzy są fachowcami w danej dyscyplinie, którzy naprawdę odwalają w swojej, w swojej działce świetną robotę, na tematy religii wypowiadają się w sposób, który by można uznać w najlepszym wypadku i najbardziej delikatnie mówiąc, w sposób lekceważący. Spotkałem się z taką opinią osoby, która zajmuje się samorozwojem i pomaga ludziom w tak zwanym budowaniu dobrostanu psychicznego. Ta osoba stwierdziła, że chodzenie do spowiedzi tak naprawdę niczego nie daje, nic nie przynosi, ponieważ tam ksiądz to jeżeli mu wyznasz te swoje grzechy, czy to, co złego zrobiłeś, to on ci powie: dobra, dobra, daj tutaj pięćset na dzwonnicę i sprawa załatwiona. Tak się zastanawiam, zanim wyjaśnię, na czym to polega, kwestia tej pokuty, że gdybym ja tak znalazł się w towarzystwie na przykład zagorzałych miłośników chociażby futbolu i zaczął opowiadać takie bzdury, że na przykład spalony to polega na tym, że jeden zawodnik drugiego wypnie ręką na pole karne i to jest wtedy spalone, no to jestem ciekaw, czy oni by mnie potraktowali w białych rękawiczkach i powiedzieliby: nie, no stary, no szanujemy twoją opinię, pomimo że jest ona odmienna, nie będziemy z nią dyskutować, w porządku, możesz tak uważać. Albo gdybym w towarzystwie psychologów wyraził się w ten sposób, że psychoanaliza jest to taki zabieg polegający na podłączaniu do głowy pacjenta elektrod i leczeniu go elektrowstrząsami. Jestem ciekaw, czy to szacowne grono wyrozumiałością by mnie potraktowało i powiedziało: nie no spoko, to, to możesz, możesz w ten sposób myśleć, masz prawo do takiego myślenia. Myślę, że mieliby słuszne tutaj uzasadnione prawo ku temu, ażeby nazwać mnie dyletantem. Natomiast w kwestiach religijnych każdy może opowiadać to, co chce. Każdy może bredzić, jeden trochę lepiej lub trochę gorzej. No ale przejdźmy teraz może do tej kwestii, chociaż moją misją nie jest tutaj nawracanie nikogo, jedynie co sobie założyłem, to to, ażeby nie opowiadać publicznie bzdur, nie przy-, będąc nieprzygotowanym.
W tej kwestii chociażby tej pokuty wygląda to tak, że już dzieciak, który uczestniczy w tak zwanym przygotowaniu do pierwszej komunii, jest to katechizm, to tam jest uczony o tak zwanych pięciu warunkach dobrej spowiedzi. Nie będę ich wszystkich omawiał, bo zdaję sobie sprawę, że mało kogo to interesuje. Natomiast dwa bardzo ważne. Jeden to jest mocne postanowienie poprawy. Czyli delikwent przystępujący do tej spowiedzi musi sobie zdawać sprawę, po co tam poszedł, że coś przeskrobał, coś zrobił źle, kogoś skrzywdził i postanawia się poprawić. I drugi bardzo ważny to jest zadośćuczynienie. Także to nie jest tak, że ktoś przychodzi sobie do tego konfesjonału, tam siedzi za kratką jakiś katabas i powie mu pięćset na dzwonnicę i tyle. Nie, to nie jest tak, że tam nie ma po co. To jest opinia, tak? I tutaj oczywiście, że, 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 że ktoś może uznawać za akurat stosowne, żeby nie chodzić do tej, i żeby nie praktykować, ale to nie jest, ale to nie w tym rzecz, prawda? To nie w tym rzecz. Żeby zabierać głos na jakikolwiek temat, to trzeba się przygotować. I tak jest chyba w każdej dyscyplinie. Tak jest w każdej dyscyplinie. Dlatego uważam, że rzucanie takimi sloganami no jest w najlepszym wypadku lekceważące. Kompletnie lekceważące. No i tak szczerze rzecz ujmując, dziwi mnie to, a może nawet właśnie nie powinno dziwić, że spotykamy się właśnie z takim lekceważeniem, no bo przecież jeżeli mówią to intelektualiści, no to każdy z nich powinien sobie zdawać sprawę z tego i wie to raczej dokładnie, że w każdej dziedzinie nauki jest jakaś dyscyplina naukowa, dyscyplina naukowa, która chociażby szanuje źródła, przeprowadza analizę źródeł. Co by to było, gdyby każdy sobie mówił to, co mu się podoba, jak mu się podoba i co mu się wydaje. No, tak jak wspomniałem wcześniej, uznałby, zostałby uznany za dyletanta i tyle. Nikt by z nim nie chciał dyskutować ani rozmawiać. Moja rola na tym kanale będzie się sprowadzać do tego, ażeby z takimi obiegowymi opiniami się rozprawiać. Także zachęcam Was, abyście mi, jeżeli macie oczywiście na to ochotę, nadsyłali takie opinie na temat religii, bo ja mam osobiście tego całą czapkę i gdybym dzisiaj chciał jedno po drugim omawiać, to nie wiem, kiedy byśmy skończyli. A myślę, że na ten mój debiutancki odcinek to wystarczą te przykłady, które dzisiaj przytoczyłem, ażeby mniej więcej nakreślić, jaka będzie rola tej mojej tutaj działalności.
Także na dzisiaj to może wszystko. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Jeżeli doszliście do wniosku, że te moje treści mają jakiś sens, interesują Was, to proszę o pierwsze subskrypcje, które no, wskażą mi, czy kierunek przeze mnie obrany ma jakiś sens. No i zapraszam, zapraszam, mam nadzieję, na następny odcinek. Chociaż nawet gdyby było trzech subskrybentów, to i tak będę nadal kontynuował, bo pamiętam, jak mój kolega kiedyś wspominał, że był na takim wykładzie, na którym były obecne cztery osoby, to znaczy wykładowca, jego pies, no i jego kumpel. Także dla mnie to nawet byłoby budujące i mi i spełniałoby yy, i to swoją rolę. Także zapraszam serdecznie. Dziękuję wszystkim za uwagę.